Witam, z tej strony Nightshade, a to kolejny fanfic z serii 4 godzinki autorstwa Gathora. Historia odrodzenia. Łoże, na którym spoczywał wiekowy kuc, było otoczone przez wielu ludzi. Było tam kilka osób z jego rodziny, dwójka pielęgniarek oraz, co nie powinno nikogo dziwić, dziennikarze. Śmierć jest medialna, śmierć doskonale sprzedaje, zwłaszcza taka dramatyczna, i to ostatniego przedstawiciela swojego gatunku, skazanego na zapomnienie przez doskonalszą konkurencję. Każde westchnięcie, każdy najdrobniejszy ruch starego, beżowego jednorożca był rejestrowany przez kamery. Ten tego nie był w stanie nawet zauważyć, ze względu na przeniesioną przez starość ślepotę. Oczywiście wiedział o tym, zapytano go o zgodę na obecność dziennikarzy, nie chcąc szargać jego prywatności bez jego zgody. Udzielił jej, nawet chętnie, zwłaszcza że jeden z jego wnuków był dziennikarzem. Myślał, że dostarczy wnusiowi dobrego tematu do kuriera kanterludzkiego, by ten miał za co wyżywić prawnusie. Mówiąc wprost, Kindness Sparkle, syn słynnej Twilight Sparkle, dawnej ambasadorki Equestrii u ludzi, miał tak doskonale udokumentowane ostatnie chwile życia, że aż szkoda byłoby, gdyby jednak nie umarł w najbliższym czasie. Gdy FOL, Front Odrodzenia Ludzkości, zakończył już kolejną demonstrację pod oknami szpitala we Festival, dawniej znane jako Ponyville, a LDK, czyli Ludzie dla Kucy, jeszcze nie zdążyło przyjść, Kindness odezwał się wreszcie. Czuję, wychrypiał cicho. Wszyscy zgromadzeni w pokoju od razu zwrócili na niego swoją uwagę. Nieco do tej pory nadwątloną przez długie czekanie. Zbliża się koniec. Dziadku, możesz po prostu zażyć eliksir, wyszeptał jeden z jego wnuków, Michael Sparkle. Kuc był ślepy, ale spojrzenie, jakie rzucił młodzieńcowi, było mało przyjemne. Urodziłem się kucem, to i umrę kucem, wyrzucił z siebie, przerywając co chwila dla zaczerpnięcia oddechu, jak podstarzała, słodko wyglądająca parodia Dartha Vadera. Na jego rogu zabłysła słaba mgiełka magii. Zniknęła jednak szybko, niczym zdmuchnięta przez wiatr. Jaki to ma sens? Nie możesz po prostu odrzucić ten fałszywy patriotyzm rasowy, by być z rodziną? Człowiek nie dał się uciszyć. Dłuższe życie, nowe ciało, wolny umysł, tyle możliwości za cenę tylko i wyłącznie odrzucenia słabego kuca. Nie chcę być czymś innym. Widziałem upadek mojego gatunku, a teraz jestem jego requiem. Teraz już kuc zamilkł, zamknął oczy. Oddychał coraz bardziej nieregularnie, chrapliwie. Jeden z pielęgniarzy zerknął na odczyty z podłączonej do czworonoga maszynerii i pokręcił lekko głową. Panie Sparkle.
Czy w pełni władz umysłowych odmawia pan przyjęcia eliksiru humanizacyjnego? Wyrecytował standardową formułkę, która od dziś miała stać się niepotrzebna na świecie. Owszem, wyszeptał cicho starzec. I umarł. Reakcja na tę śmierć była szybka, chociaż mało spektakularna. Pomijając reakcję rodziny, która była w miarę zwykła. Płacz, żal i smutek. Sam naczelnik Republiki Equestrii zadecydował o jak najrychlejszym spełnieniu woli zmarłego i skremowaniu go, po czym rozsypaniu prochów w Parku Narodowym Evertree. Jego książki o magii, przepisane akademiki informatyczno-humanistycznej w Canterlot, trafiły tam tego samego dnia, uzyskując przy okazji najwyższy stopień tajności. Pogrzeb był cichy i skromny, tylko najbliżsi członkowie rodziny, ksiądz chrześcijański i kilku leśników, pilnujących, by ceremonii nie zakłóciły bestie z lasu. Jeden z nich, na rozkaz rządu, osobiście zadbał, by prochy odpowiednio rozsypano. Szansa odzyskania materiału genetycznego miała być jak najmniejsza. Ludzkość nie miała zamiaru powtarzać błędu kucy, który doprowadził ich rasę prosto do księgi gatunków wymarłych. Dopiero gdy potomkowie rodu Sparkle wrócili do swoich domów, podano publicznie wiadomość o śmierci Nestora ich rodu. Wśród ludzi zapanowała euforia. Ludzie wyszli na ulicę, by świętować puryfikację, oczyszczenie Equestrii z innych ras, będących zagrożeniem dla nowego porządku. Podano sobie ramiona, płakano z radości, wznoszono okrzyki na cześć niezwyciężonego gatunku ludzkiego. Obywatele, przed godziną kucze zagrożenie odeszło w niebyt. Ostatni przedstawiciel rasy, która śmiała próbować zniewolić ludzkość, umarł, do ostatniej chwili błagając o porcję eliksiru humanizacyjnego. Historia i sprawiedliwość dziejowa wymagały jednak czegoś innego. I tak oto przedstawiciel tchórzliwego, skundlonego gatunku odszedł w stylu godnym jego pobratymców. Wznosimy dziś nasze ręce i dusze ku niebu, wspominając jeszcze raz Matkę Ziemię. Odebraną nami, zrujnowaną przez najeźdźców, z dumą w naszych ludzkich na wieki sercach możemy pozdrowić najdroższą naszemu sercu planetę Gromki. Nie trwóż się, powrócimy. Wygnani w obcy świat, niszczeni, upodlani każdą chwilą życia w słabych, kuczych ciałach. Nie ugięliśmy się, uwięzieni w Equestrii, którą wzięliśmy jako odszkodowanie za cierpienie ponifikacji, znajdziemy siłę, by powrócić do naszego odwiecznego domu. Powrócimy.
Dzisiaj każdy z nas może z dumą spojrzeć na siebie oraz swoje ludzkie siostry i braci. Przetrwaliśmy to, co zdawało się być końcem ludzkości, dzięki drzemiącym w nas płomieniu człowieczeństwa. Spójrzcie dookoła, wszystko co was otacza jest tworem ludzkich rąk, wywalczonym naszym trudem, utrzymywanym przez pot płynący z naszych ciał podczas pracy dla gatunku. Teraz, gdy Equestria jest nasza, a wszystkie zagrożenia od smoków po kuce zostały zneutralizowane, możemy śmiało podążyć w świetlaną przyszłość. Chwała ludzkości! Przemówienie naczelnika zostało przez potomków Kainesa przyjęte z zrozumieniem. Doskonale wiedzieli, czemu racja stanu wymaga, by odejście ostatniego kuca przedstawić w złym świetle. Kompletnie inaczej zareagowali członkowie LDK, którzy próbowali protestować przeciwko takiemu przedstawianiu ich dawnego gatunku w mediach, ale szybko zostali uspokojeni w mniej lub bardziej pokojowy sposób. Szczególnie, że Katniss nie był zwykłym kucem, całe jego życie powiązane było z powrotem ludzkości. Od pierwszych dni życia jego żywot mógłby być kanwą filmu dokumentalnego o stosunkach kuczo-ekwestriańskich od samego początku. Bardzo się cieszę, Twilight, że wróciłaś już z szpitala. Twoje koleżanki już cię odwiedziły? Celestia siedziała w bibliotece w Ponyville, przy tym samym stole, co i dawna uczennica. Ta z pewnym trudem oderwała wzrok od przejścia do pokoju obok, gdzie w kojcu spał jej niedawno narodzony synek. Na jej ustach błąkał się delikatny uśmiech. Na razie tylko Applejack i Fluttershy. Wiem jednak z pewnego źródła, że reszta po prostu jest zajęta przygotowywaniem przyjęcia niespodzianki z tej okazji. Będę musiała udawać, że nic nie widziałam, zachichotała cicho. Ta wizyta dwóch pozostałych dawnych ambasadorek bardzo ją ucieszyła. Przy okazji miała okazję uspokoić Fluttershy, której również zbliżał się termin porodu i z dnia na dzień stawała się coraz bardziej nerwowa. Przynajmniej Twilight była pewna, że będzie doskonałą, troskliwą matką. Applejack za to powinna być doskonałą ciotką dla źrebaków Pegazicy. Rozmyślania przerwało ciche pukanie do drzwi wejściowych. Zarówno księżniczka, jak i świeżo upieczona matka obróciły głowę w tamtą stronę. Twilight zachichotała znowu. To musi być Universe Down. Chciał przyjść pogratulować i porozmawiać, bo też ma mieć źrebaka. Zdziwi się, powiedziała cicho do mentorki i już głośniej, ale nie na tyle, by obudzić syna, zawołała. Proszę. Drzwi otworzyły się prawie od razu i przeszedł przez nie niewielki, biały jednorożec. Zatrzymał się jak wryty na widok Celestii i odchrząknął nerwowo. Nie masz się o co martwić, mój mały kuc. Księżniczka przerwała, gdy Down odetchnął z pełną ulgą, po czym twardo stanął na dwóch nogach. Czuła coś dziwnego.
To zaszczyt wreszcie spotkać waszą wysokość, gładko wyrzucił z siebie człowiek, odgarniając kaptur z łysej głowy. Iluzja opadała coraz szybciej, odsłaniając kolejne szczegóły. Cieplny płaszcz z kapturem, pierścień z wizerunkiem ziemi, szabla przy pasie. Pewnie nie byłoby to takie dziwne, gdyby nie kilka drobnych faktów. Po pierwsze, byli w Equestrii, gdzie panowało spore natężenie magii, zdolne zabić człowieka w kilka minut. Po drugie, ludzie nie byli zdolni do korzystania z magii, nawet tak prymitywnej jak iluzje. Po trzecie, ostatnio ludzi widziano 10 lat wcześniej, gdy zaklęcie puryfikacji, mające odłączyć Equestrię z tego wszechświata kosztem żyjących na Ziemi, na której pasożytowała kurcza kraina ludzi, dokonało kompletnego zniszczenia trzeciej planety od Słońca, dając jednak magicznej krainie wystarczający impet, by powrócić do własnej galaktyki. Co to ma znaczyć? Bawisz się iluzjami, Dawn? Twilight zmarszczyła brwi. Jej zdanie o jednorożcu gwałtownie się pogorszyło. Przypominanie komukolwiek o tej brutalnej, przepełnionej nienawiścią rasie. I to w obecności Celestii, która wyzwoliła ich z okowów człowieczeństwa, uznawała za wręcz niesmaczne. Człowiek pokręcił głową. Przybywam tu, by negocjować warunki powrotu ludzkości. Mam nadzieję powrotu pokojowego, dodał. Panie Dawn, zaczęła Celestia, ale ku jej ogromnemu zdziwieniu i gniewowi przerwano jej. Za pozwoleniem, księżniczko. Nazywam się James Myers. Przepraszam, że przerwałem, skłonił lekko głowę, ale to nie uspokoiło władczyni. Stało się to, czego nie przewidywała nawet w najgorszych snach. Najstraszniejszy gatunek, jaki poznała, powrócił do Equestrii. Nic nie szkodzi, odpowiedziała melodyjnym głosem, starając się ogarnąć natłok myśli. Znała potencjał drzemiący w ludziach i wolała nie ryzykować, że odezwie się w nich najgorsze części ich charakteru. Co gorsza, skoro jest tu jeden człowiek, może być ich więcej, a on chce jeszcze negocjować ich powrót? Jeśli można zapytać, jak wiele was jest? Niewiele, odpowiedział nieco zdziwiony delegat człowieczeństwa. Planował się zapytać o cel tego pytania, ale nie zdążył, bo róg księżniczki zabłysnął przez chwilę, a on stracił na chwilę równowagę. W jego oczach pojawiły się łzy, gdy ręce, na których próbował się podnieść z podłogi, zaczęły przeobrażać się w kopyta. Nie, miej litość, tylko nie to. Sięgnął do kieszeni, z której spróbował wyjąć pistolet. Nie udało mu się to, bo po chwili stracił przytomność. Twilight odetchnęła z ulgą.
Lubiłam ludzi jako osoby, ale wolałabym nie widzieć powrotu ich gatunku. Podeszła do przeobrażającego się człowieka. Po raz pierwszy od wielu lat widząc czyjąś bonifikację, pochyliła się nieco nad pistoletem leżącym na ziemi. Księżniczko, co to jest? Uniosła magią do góry niewielki, czarny krążek, który wypadł człowiekowi razem z bronią. Celestia skoncentrowała na tym wzrok. Jakieś urządzenie odbierające i nadające sygnały. Za chwilę się dowiemy, powiedziała autorytarnym tonem, patrząc znacząco na powracającego do dawnej formy Downa. Obie klacze siedziały chwilę w ciszy, aż usłyszały cichy szloch. Myers, ponownie wyglądający jak Universe Down, leżał skulony w kłębek, a z jego oczu sączyły się łzy. Celestia, której sercu na ten widok odezwał się instynkt macierzyński, jaki odczuwała do wszystkich swoich małych kucyków, podeszła do niego i pogładziła go po grzywie. Już, spokojnie, powiedziała łagodnie. Nie, nie wierzę, że przywróciłem sobie to ohydne ciało, że zrezygnowałem z swojej kucowatości. Pociągnął mocniej nosem, starając się uspokoić w obecności swojej władczyni i bogini. Wybacz mi, pani, jeszcze pomagałem innym szerzyć to obrzydlistwo. Rozszlochał się znowu. Właśnie po to cię teraz potrzebujemy, Down. Zło może opętać każdego kuca, czego dowodem jest moja siostra, ale dzięki magii przyjaźni mamy możliwość odpokutowania go, mówiła dalej łagodnym tonem. Ilu jeszcze jest ludzi? Co to za urządzenie? Znowu na chwilę zapanowała cisza, przerywana tylko szlochaniem. Kilka milionów! Oszukałem cię, pani, wyszeptał były człowiek, zaczynając drżeć. A to? Oczy mu się rozszerzyły. A to? To komunikator. Podaję wiadomości. Miałem też podać efekt negocjacji. Muszę złożyć raport. Zerwał się na równe nogi. Komunikator, aktywacja głosowa, funkcja podstawowa, powiedział stanowczym tonem. Radio włączone, odpowiedział beznamiętnym głosem krążek. Hej, chłopcy, bagnet na broń, długa droga, daleka przed nami. Radio zaczęło grać ludzką muzykę. Down odetchnął z ulgą. Dobrze, aktywacja głosowa, aktywacja głosowa, funkcja zaawansowana, zażądał. Muzyka się urwała. Brak potwierdzenia zgodności głosu, oznajmiło urządzonko. Mam milszy głos niż w poprzedniej postaci. Aktywację siatkówką. Kuc wzdrygnął się nieco przy mówieniu w poprzedniej postaci. W jednym miejscu komunikator otworzył się, ukazując zgromadzonym w pomieszczeniu istotom czytnik siatkówki. Down podszedł i popatrzył w niego. Brak potwierdzenia zgodności siatkówki, padło spokojnie. To chyba niedobrze, by włączyć tryb nadawania mógłbym skorzystać tylko z czytnika linii papilarnych, a ich nie mam. Ogier wydawał się być nieco zmartwiony. Z drugiej strony chyba się nic nie stanie, jak nie nadam wiadomości. Zresztą chyba już i tak minął przeznaczony na to czas.
Próbował się uśmiechnąć niemrawo. Mają siedzibę organizacji w... my... Uwaga, uwaga! Tu naczelnik Fiesta do wszystkich ludzi. Powtarzam, do wszystkich ludzi. Konsul Myers, który pół godziny temu wszedł do budynku, gdzie przebywa Celestia, nie nadał jeszcze potwierdzenia rozpoczęcia rozmów. Mamy potwierdzenie wzrokowe ponifikacji. Wzrok Twilight szybko powędrował w stronę okna, za którego mignęła jej pozbawiona sierści twarz. Grzywa stanęła jej dęba ze strachu. Oznaczać to może jedno. Imperialistyczna rasa kuców odtrąciła wyciągniętą ku niej rękę i zaatakowała naszego wysłannika. Nie było im dość zgładzenia naszego świata. Teraz próbują jeszcze stłumić nasze odrodzenie. Decyzją moją w tej sytuacji jest zaczynać. Sekcja manhattańska gotowa do walki, zameldował inny głos. Legion Ludzki w Filadelfii gotowa do walki. Porucznik Whitney z Ponyville melduje pełną gotowość i chęć do walki o wolność. Celestia z narastającą grozą słuchała, jak w każdym większym mieście w kraju aktywizowała się grupa bojowa ludzi. Szczególnie dużo było ich na tak zwanym obrzeżach, czyli terenach powstałych z zasymilowanej przez barierę ziemi. Doskonale! Z Bogiem! Za ludzkość! Naczelnik Fiesta, bez odbioru, rozłączył się, a w miejsce jego przemowy powróciła muzyka. They raped and burned our fatherland. We know that nothing shall remain. There's no tomorrow, zawył głośno odtwarzacz, budząc śpiącego syna Twilight, Kindnessa. Do momentu, gdy chwilę później za oknem zaterkotał pistolet ręczny, spokojny sen źrebaczka był jedyną ofiarą tej wojny. Ulice Canterlot opustoszały po ataku biologicznym na miasto. Tutejszy oddział Frontu Odrodzenia Ludzkości nie był za duży, ale na tyle dobrze wyposażony, że jako jedyny w całym kraju posiadał wirus D. Sztucznie opracowaną zarazę uderzającą tylko w kuce, w ilościach wystarczających na tak duży ośrodek miejski. Nawet mimo szybkiej akcji Gwardii Ekwestriańskiej miasto zostało sparaliżowane chwilę po tym, gdy odpalono zapalniki. Chociaż nie, coś zaczęło się ruszać po okolicy. Dwunogie istoty w brunatnych mundurach zatrzymywały się na chwilę przy każdym domu i każdym kucu leżącym na ulicy. Schemat był prosty. Znajdują kuca, podchodzą, informują go, że umiera, mówią, że humanizacja leczy tą chorobę. Jak na razie w ślad za nimi przybywało ludzi. Tego dnia młody Kindness stracił swojego wujka, Shining Armora. Jednorożec był jednym z niewielu kucy, który odmówił humanizacji. Odchodził z tego świata, patrząc na niepewnie stającą po raz pierwszy w życiu na dwóch nogach Cadence.
Wojna nie była długa, nawet nie miała wiele ofiar śmiertelnych, jak na tak dużą skalę działań zbrojnych. Dwucyfrowa liczba trupów brzmiała jak kpina, ale taka była specyfika tego konfliktu. Ludzie mieli eliksiry humanizacyjne, których używali często i bez umiaru. Kuce również wywlekały z muzeów zakurzone fiolki eliksirów, wypełniając rozkaz Celestii o przywróceniu naszych zagubionych braci stadu. Sporym problemem Equestran była słaba jakość uzbrojenia. O ile ludzie swój eliksir humanizacyjny odkryli dopiero w Equestrii, przez co znali jego recepturę, a do tego każdy z nich był w coś uzbrojony, to kucze napoje ponifikacyjne produkowały na ziemi, a ich technologia nie była najwyższych lotów. 68 dnia powstania, zwanego potem Wojną o Dobro, Celestia, stojąc w obliczu kolejnej ludzkiej ofensywy, tym razem wymierzonej w tereny o najgęściejszym zaludnieniu, pogodziła się z porażką i poprosiła o pokój. Podpisanie traktatu pokojowego miało odbyć się w Manhattanie, nowej stolicy państwa ekwestriańskiego, przynajmniej do czasu ponownego zaludnienia Canterlot, które przypominało obecnie miasto duchów. Nawet Luna, mimo że przeżyła atak zarazy, zmagała się teraz z wirusem D, starając się go pozbyć swojego organizmu. Szeregi kucy patrzyły w milczeniu na defilującą środkiem miasta armię ludzką, a potem kuczą. Defilada wojskowa obydwu stron spotkała się w najlepszym wypadku bardzo chłodnym przyjęciem. Nie było to jednak ważne w obliczu końca konfliktu. Na mocy traktatu prawie połowa Equestrii, w tym większość obrzeży, miała trafić do ludzkiego państwa. Obie strony miały też podpisać pakt o nieagresji na 30 lat. Stało się jednak coś niesamowitego, nie do pojęcia. W chwili, gdy naczelnik Fiesta wychodził z budynku, gdzie przed chwilą podpisywał dokumenty pokojowe, podleciał do niego jasnobłękitny Pegaz imieniem Garen, rzucając w niego eliksirem wiśniowym. Chwilę później zginął, rozstrzelany przez straż, ale zło się wydarzyło. Przywódca ludzkości był na razie nie do odratowania, przynajmniej do chwili, gdy miał minąć czas od ponifikacji, umożliwiający bezproblemową humanizację. To, co stało się później, zostało zapamiętane jako Krwawa Środa. Rozwścieczone oddziały ludzkie stacjonujące w mieście, uznając atak na swojego lidera za złamanie postanowień traktatu, uderzyły na wojsko ekwestriańskie. W ciągu godziny zginęło więcej żołnierzy obu stron niż przez 68 dni wojny. Wśród poległych była ambasadorka Equestrii na ziemi, Twilight Sparkle. Zszokowana rozmiarem rzezi Celestia, gdy powstrzymała się starcia, dodała do traktatu jeden punkt, by złagodzić ludzki gniew. Pozwoliła na stworzenie biur humanizacyjnych.
Niedługo później, gdy rozpoczął się boom humanizacyjny wśród konwertytów z codzienną ilością humanizacji większą niż kiedykolwiek wynosiła codzienna liczba ponifikacji, zmarła nagle Luna. Zaledwie 2 miesiące po niej żywota dokonała pogrążona w ciężkim smutku po utracie siostry i uczennicy Celestia. Według świadków jej ostatnie słowa brzmiały: bez kucy nie mogę żyć, dołączę do was. Osierocony Kindness, do tej pory wychowywany na dworze, po raz kolejny stracił dom i opiekę. Jego kolejny opiekun miał już go nie opuścić jednak aż do pełnoletności. Otworzenie pierwszego biura humanizacyjnego poza terenem obrzeży spotkało się z ogromnym szokiem wśród mieszkańców Equestrii. Dla nich ludzie byli odpowiedzialni za wyniszczającą wojnę, wyludnienie Canterlot, krwawą środę, a ostatecznie za śmierć księżniczek. Początkowo biura nie cieszyły się zbytnią popularnością. Sytuacja zaczęła się zmieniać dopiero potem. Kucza część Equestrii stanęła bowiem w obliczu kryzysu gospodarczego o nigdy niespotkanej skali. Pozbawiony nagle sporej części surowców z obrzeży przemysł stanął, a bez księżniczek w życie polityczne zaczęła się wkradać anarchia i nieład. Gdy pierwsze czworonogi, skuszone sielską wizją życia w republice, jak nazywano ludzkie państwo, oddały kopyta za praktyczne, estetyczne palce, część kucy dostrzegła zagrożenie. FOK, Front Obrony Kucy, założony przez jasno-beżową klacz imieniem Daktyl, szybko stanął do walki z zagrożeniem dla gatunku. Razem ze swoim młodym wychowankiem, Kindnessem, zaczęła siać postrach wśród ludzi. Kiedyś, gdy FOL walczył z kucami, Equestria nie reagowała stanowczo, przynajmniej nie tak stanowczo jak Republika. Wkroczenie armii ludzkiej do Equestrii po raz kolejny i poddanie temu krajowi okupacji nie sprzyjało działalności FOK. Szybko spora część członków odeszła, w tym młody Kindness, prosząc o niskie wyroki. W organizacji pozostali tylko fanatycy, jak na przykład Star, organizujący zamachy nawet za cenę represji na ludności cywilnej kraju. Najsłynniejszą akcją FOK była na pewno operacja Surazel, o nazwie nawiązującej do imienia jednego z legendarnych bohaterów ekwestriańskich. Polegała na ni mniej, ni więcej, tylko próbie wzniecenia wojny między ludźmi i smokami, a następnie ataku terrorystycznym na dużą skalę z użyciem eliksirów ponifikacyjnych. Plan się udał w połowie. Zapasy eliksirów przechwyciły ludzkie siły policyjne utrzymujące porządek w okupowanym kraju. Wojna wybuchła, ale się dość szybko skończyła. Gdy smoki na spokojnie przygotowywały się do mordowania tych śmiesznych dwunogów, nad ich największym leżem pojawił się samolot. Nie zaatakowały go, zafascynowane tym dziwnym tworem. Nie zareagowały nawet, gdy wypadł z niego niewielki, okrągły obiekt.
Atak atomowy na Dragon's Lab zakończył wojnę, zanim się zaczęła. Dorosły już Kindness miał szczęście w nieszczęściu, opuścił zaatakowane miejsce ledwie kilka godzin wcześniej, gdzie towarzyszył byłym towarzyszom z EWK. Naczelnik ludzkości Fiesta, jako przykład podając próbę ataku smoków na ludzkość przygotowaną przez Kuce, ogłosiła, że Republika nie jest w stanie spokojnie egzystować, mając wokół siebie tyle agresywnych gatunków. Od tej pory cały świat miał poznać ludzką siłę. Pierwsze poznały ją smoki, tępione i wyniszczone, potem kolejne kraje padały jak kostki domina, Arabia Siodłana, Królestwo Gryfów, Zebrika. Pod najdrobniejszym pretekstem wkraczano, by nieść tam pochodnie humanizacji. Okupacje nie były nawet brutalne, pomijając fakt, że można było się zhumanizować, a w kraju rządził inny gatunek. Warunki nie zmieniały się zbytnio. Mimo to coraz więcej istot poddawało się humanizacji, chcąc lepszego bytu, z chęci kolaboracji, z nudów. Kindness wiedział o tym doskonale. Jego pierwsza żona, Zebra Tara, zmieniła się w człowieka, gdy odkryła, że nawiedzana przez suszę Zebrika zostanie opleciona przez rurociągi mające dostarczać wodę do najważniejszych miast. Druga żona, z którą się ożenił w dość późnym wieku, 50 lat, zrobiła to, gdy zapadła na ciężką chorobę pochodną wirusa D. I tak, rok po roku, zostawał sam. Jedynym z ostatnich kucy stawiających opór nowemu porządkowi był Star, dowódca EWK. Dzielny Pegas, wychodząc cało z każdej opresji, dogryzał ludziom jak się dało, nawet eliminując panią naczelnik Fiestę. Nawet koniec życia miał epicki i godny swojej roli w historii. Pewnego dnia powinęła mu się nogę i w okupowanym Canterlot, mimo swojego statusu praktycznie przekształconego w stolicę Republiki, został dostrzeżony, postrzelony w skrzydło przez policję, uciekł do ogrodów pałacowych i u stóp pomnika Discorda stawiał opór przeważającym siłom wroga. Wreszcie został zhumanizowany i padł jako ostatni członek swojej organizacji. Chaos wywołany przez walkę rozkruszył przy okazji posąg. Jak mówili potem świadkowie, Discord miał okropnie głupią minę, gdy oblano go eliksirem humanizacyjnym. Po pierwszym szoku z rezygnacją przyjął nową postać, został księgowym. Star nie miał tyle szczęścia. Zbyt silny, by dać sobie odmienić umysł, popełnił samobójstwo po obudzeniu się z snu humanizacyjnego. Jednym z kucy, który próbował pomóc nowemu przywódcy w ucieczce, był Kindness.
I tak ta historia dobiega końca. Historia o odwadze, umiejętności radzenia sobie z przeciwnościami losu i wiecznej wierności. Świat nie był życzliwy dla Kindnessa Sparkle, który stracił przez ludzi wszystko, prawie. Bo gdy otworzył znowu oczy, dostrzegł olśniewający uśmiech Celestii i ciepły uścisk swojej matki. Dla niego humanizacja nie miała być przedłużeniem życia, a śmiercią na wieki. Jestem z ciebie dumna, szepnęła Twi. I wreszcie, po śmierci, odrodziło się w nim szczęście. Koniec.